Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmiku kolejna porcja analiz od, od widzów, od widza. E, analiza była wykonana w, tak jak tutaj widzicie, w Opolu. I co tutaj takiego e, w tej analizie jest? E, zobaczcie, tutaj Opole, podobnie zdaje mi się, że też Szczecin, podaje wyniki w miliekwiwalentach na sto gram gleby. Jest to równoznaczne z centymolami na kilogram albo mini, milimolami na sto gram. Są to jakby równoznaczne jednostki, ale dzięki temu, że tutaj w stacji jakby już, jakby już przeliczyli nam to, nie musimy mm, przeliczać właśnie z miligramów na, na centymole czy tam na miliekwiwalenty. Także ten etap jakby już jest za nami, dzięki czemu jest to znacznie prościej, znacznie prościej będzie Wam to zrobić. I teraz jak to przeliczyć na procenty? Ja to robię w bardzo prosty sposób, mianowicie najpierw dodaję wartości kationów wymiennych, czyli tak jak tu w pierwszym przykładzie jedenaście przecinek cztery plus zero plus trzy osiemnaście plus zero jeden dwa sześć i wtedy mi wychodzi suma zasad S. Tutaj w tym badaniu jest podana suma zasad, ale ja się w ogóle nią nie sugeruję, gdyż ta metodyka tego badania jest jakby błędna, niedopasowana do naszych gleb. I tak jak sami widzicie, tutaj jest dwadzieścia dwadzieścia sześć przecinek siedem, a z tego, z tych wyliczeń wychodzi szesnaście. No i widzicie, jak to jest, jaka to jest duża różnica. I mając już wtedy jakby sumę zasad, kolejną kwestią jest kwasowość hydrolityczna. Po dodaniu do sumy zasad, jakby mam w kalkulatorze to plus to plus to plus to, wychodzi mi suma zasad, zapisuję, dodaję kwasowość hydrolityczną, wtedy wychodzi pojemność sorpcyjna gleby, czyli ta rzeczywista pojemność, no powiedzmy, żeby się ktoś nie czepiał, na pojemność gleby, bo tam w zależności też jakby od samych metodyk badania też troszkę no, mogą być pewne różnice, no ale tu już nie wchodźmy w szczegóły, bo to już, tak powiem, mnie też troszkę już przerasta, żeby to wszystko tak jakby rzetelnie wytłumaczyć. No i tutaj wtedy mamy jakby pojemność sorpcyjną gleby i wtedy Wtedy tę pojemność sorpcyjną gleby, to jakby sumę tych wszystkich kationów i kwasowości hydrolitycznej, Dzielę każdy z osobna, jakby jedenaście i cztery podzielić przez siedemnaście osiemdziesiąt jeden, zero pięćdziesiąt dziewięć pięć dziewięć trzy podzielić przez siedemnaście osiemdziesiąt jeden. To na kalkulatorze szybko wszystko idzie policzyć. I wtedy właśnie wychodzą procentowy, procentowy udział poszczególnych kationów. I tak jak widzicie, tutaj w tej pierwszej próbce wyszło sześćdziesiąt cztery procent wapnia. Tutaj na zielono jest jakby podkreślone, podkreślony jest procentowy udział. Mówię, tu na żółto jest pojemność sorpcyjna, no i na czerwono jest suma zasad. I tak jak widzicie, jest sześćdziesiąt cztery przecinek trzy i trzy procent potasu, siedemnaście i osiem procent aż magnezu. Bardzo rzadko takie wyniki widzę, gdzie magnezu dochodzi do dwudziestu procent. No sód zero przecinek siedem, no tam przy, w przypadku sodu tam między jeden a dwa procent. To też w zależności jakby akurat na kim się, jaki, jaką książką się podpieracie, że tak powiem, jakiego autora się cytuje. Także no to mówię, to troszkę tam te wyniki się rozbiegają. Tutaj książka Francisa Baculier, ta rewitalizacja gleby bardzo pomoże Wam jakby ustalić te odpowiednie proporcje. Bo tam w zależności od pojemności sorpcyjnej i innych czynników można jakby ustalić idealne, znaczy idealne, no jak, jak najlepsze proporcje dla samej gleby. No i tutaj kolejne, kolejne jakby działki, bo to jest sześć działek, sześć próbek. O, w ten sam sposób po prostu dodajemy, tak jak tutaj jedenaście cztery, zero sześćdziesiąt, zero sześć, zero cztery, trzy przecinek dwadzieścia, wychodzi nam ta suma, suma zasad, dodajemy kwasowość hydrolityczną, wychodzi pojemność sorpcyjna, no i później przez pojemność sorpcyjną dzielimy. jedenaście cztery podzieli przez szesnaście siedem, wychodzi sześćdziesiąt osiem, no i tak po kolei każdy dzielimy przez tę pojemność sorpcyjną i wychodzi właśnie procentowy udział poszczególnych kationów. Tak jak tutaj na tych próbkach, o ile samego wapnia, sam poziom wapnia, no to praktycznie jest, można by rzec, bardzo fajny. O tyle potas, tak jak gdyby na tych pierwszych próbkach nie przekracza pięciu procent i to jakby ten tutaj w tych dwóch pierwszych próbkach jest jakby, tak jak po, <clears throat> po książkach patrzę, jest, no odpowiada po prostu składzie kationów na, czarno, na czarnoziemach. E, taki właśnie, no już nie pamiętam, co to była za książka. To była Gleba. No mniejsza z tym, jedna z moich książek tam, tam właśnie był taki podany przykład. Przykładowe te kationy, jak to wychodzi na różnych glebach.
E, I tak jak widzicie, trzy, no tutaj w tych dwóch kolejnych, w tej i w czwórce oraz w szóstce, no już jest bardzo, no już bliżej dziesięć procent, jak dla mnie jest to już za dużo i tutaj na tych działkach na pewno bym ograniczył nawożenie potasem do zera, a w to miejsce tutaj na tych działkach jakby starałbym się uzupełnić magnez. No niestety wapnia już mamy dużo, pH jest ok, bo tutaj mamy jeszcze pH zapisane. No, czyli co, zostają nam jakieś no, kizeryty z tego typu nawozy albo jakieś inne źródła samego magnezu, ale takiego, który no, nie będzie jeszcze podnosił pH. No i tutaj jakby no tanio, tanio się tego jakby no ciężko coś, coś znaleźć. Ja jeszcze dużo szukałem, ale jakby jakiegoś taniego magnezu, żeby był sam magnez bez wapnia, no ciężko jest cokolwiek znaleźć. No i tak jak mówię, no niestety ten nieszczęsny kizeryt, no nic na to nie poradzimy. No tak jakby tutaj hmm, hmm, kolejną kwasowość hydrolityczna. Kwasowość hydrolityczna i najlepiej jakby wynosiła około, około dziesięciu. E, wtedy jest jakby jeszcze trochę jakby wolnego miejsca, powiedzmy, na te składniki, które wnosimy w nawozach i tak dalej. Po prostu jest jakby jeszcze miejsce, żeby to wszystko mogło pracować. Mogła gleba przyjmować jakby składniki, ale to tak mówię w cudzysłowie troszkę, żeby tam się nikt nie czepiał. No i tutaj, tak jak widzicie, jest prawie, nie licząc tej trzeciej próbki, jest prawie, prawie idealnie. I teraz zobaczcie, tu mam pH w K C L-u oczywiście, nie żadne w wodzie, tylko w K C L-u. I wtedy, wtedy tutaj na tej trójce, gdzie jest szesnaście procent wynosi ta kwasowość hydrolityczna, no to pH, zobaczcie, wynosi sześć i cztery. Tutaj jest V, czyli wysycenie zasadami, a czyli po prostu odwrotność jakby kwasowości, no reszta tego, co brakuje od kwasowości hydrolitycznej po prostu. Suma tych wszystkich po prostu, przepraszam, teraz Wam trochę zamotałem, ale już nie, nie będę kolejny raz nagrywał tego. I tak jak widzicie, tutaj jest jakby siedem procent tej kwasowości hydrolitycznej, no to suma zasad będzie musiała stanowić dziewięćdziesiąt trzy procent. Wysycenie, przepraszam, zasadami.
I mamy pH jakby siedem zero. dziewięćdziesiąt, czyli te jakby tutaj było dziesięć, dziewięć i cztery tutaj mamy, czyli dziewięćdziesiąt cztery jest, czyli mamy sześć i osiem. I tak jakby przy tym około dziewięćdziesięciu procent wysycenia, tak jak widać tutaj po tych próbkach, ta gleba powinna mieć około te idealne pH według mnie, tak jak ja sądzę i rozumuję, dla tej gleby powinno wynosić około sześć osiem, minimalnie sześć i pół, bo to pH w zależności, dużo zależy jakby od kationów, jakby, które wypełniają ten kompleks sorpcyjny, no bo gleba wysycona w stu procentach magnezem będzie miała inne pH niż gleba wysycona wapnem czy potasem. Także to też pominę ten aspekt, bo to wyjdzie za dużo. I tak jakby tutaj, tak jak widzicie w tej próbce trzy, gdzie pH jest sześć i cztery, jest tylko osiemdziesiąt cztery. Czyli widzicie, to już jest za mało, jakby te sześć i cztery dla tej gleby. No tutaj dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy, no tu już jest troszkę ponad, no i w tych próbkach ma siedem, siedem zero pH. Czyli tak jak mówię, no idealne te pH dla tej gleby y, będzie się mieściło tam około sześć i osiem. Właśnie dzięki tej kationówce też według mnie jesteśmy to w stanie ustalić, bo na, jakby na P H jeszcze skład, no jakby na idealne pH dla tej gleby, no po prostu rodzaj frakcji ilastej, udział próchnicy i tak dalej, no szereg czynników jakby wpływa, no a dzięki temu, że robimy jakby trochę szersze te badania, no jesteśmy w stanie więcej jakby wniosków wywnioskować. I tutaj jest jakby jeszcze badanie mehlicha trzy, to jest właśnie z tych samych próbek i tutaj jeszcze była jakby mm, zawartość węgla. Tutaj w tej próbce, gdzie było najwięcej, tam chyba wychodziło dwa przecinek siedem, a w tej co najmniej było dwa, dwa czternaście chyba, jak się nie mylę. Procent już jakby mm, procent substancji. O, widzicie, tak to wygląda. Także takie badanie też jest fajne, mieć kilka dla siebie takich próbek, żeby porównywać. Tak to wygląda. Ale no, te badanie jest jakby z płask-, gospodarstwo województwo opolskie i to jest płaskowyż głubczycki, czyli bardzo żyzne gleby, druga klasa. No i teraz zobaczcie, jak tutaj się w Melichu jakby wychodzą te zawartości. Tutaj jakby szósta próbka była na drugiej stronie, ale przypisałem, żeby to była jedna kartka. Jak mówię, dzięki temu, że był jeszcze Melich zrobiony, mamy te pH, że możemy jakby porównywać te wysycenie zasad do pH. No i tutaj poszczególne składniki. No i tak jak widzicie, tutaj gdzie było e, osiem i dziewięć procent potasu w kompleksie sorpcyjnym, no to tego potasu w tym badaniu jest naprawdę bardzo dużo. No i teraz sami widzicie, jak to można łatwo, dzięki temu, że mamy jakby różne analizy tej samej gleby, dzięki temu po prostu możemy już nawet później na podstawie takich zwykłych już pewne wnioski wyciągać, żeby, żeby no po prostu taniej, no bo kationówka będzie tam kosztować około ten właśnie kationy wymienne, kwasowość hydrolityczna, to będzie koszt tam trochę ponad pięćdziesiąt złotych, no Mehlich kosztuje niecałe dwadzieścia złotych, bynajmniej u mnie. No i tak jak widzicie, no fosfor tutaj na tych pierwszych. Co do jakby proporcji tych składników, był filmik na moim kanale. Także jeżeli ktoś chce, to może do tego wrócić. Fajnie jakby ten fosfor i potas były w jednakowych ilościach. Co najmniej po sto, co najmniej siedemset pięćdziesiąt wapnia. Tutaj jest dwa, ponad dwa tysiące, czyli to poziom już jest według mnie dość dobry. Magnez, tak jak widzieliście, w tych pierwszych próbkach było osiemnaście i dziewiętnaście procent. No i widać ewidentnie, że jest znacznie więcej niż w tych próbkach, gdzie było go po siedem i sześć procent. No i tutaj właśnie trzeba by było działać na tych działkach z nawożeniem magnezem, mimo iż tutaj jest jako wysoka zawartość. Widzicie, o co się rozchodzi? Tu mamy jakby wysoko opisane jako wysoko, ale to jest wraz tylko siedem i sześć, siedem i dwa procent magnezu, gdy mamy sześć procent, nie, przepraszam, siedem i dwa, a tu mamy osiem i trzy procent potasu, także widzicie, jak to wygląda. No to ja mówię, no wapń jest bardzo fajnie, siarka. Tutaj według książki The Ideal Soil i tam jest Albrechta, jakby opracowanie, to tam było, że co najmniej pięćdziesiąt powinno być siarki. No i jakby idealnie jakby było to, poziom siarki był połowę wartości potasu. Do końca nie wiem, nie powiem wam, mówię tak jak jest w książce. Ja się staram podnieść zawartość siarki, gdyż u mnie przy podobnych jakby zawartościach tej siarki brakuje w roślinach. Także jak najbardziej sądzę, że warto ją, ten poziom jest podnieść po prostu.
Bor. Bor i mikroelementy już wcześniej Wam pokazywałem na stronie Ijung Puławy. Są takie tabelki właśnie odnośnie tych zawartości dla minimalnych zawartości dla poszczególnych roślin. No i tam możecie sami sprawdzić. Tutaj jakby boru jest, no powiedzmy, że w miarę ok. U mnie zazwyczaj jest te zero przecinek pięć. Także tu jest jakby dwa, dwa razy więcej boru. Man, mangan u mnie jakieś siedemdziesiąt to już jest dużo, <laughs> także no, wartości naprawdę bardzo fajne. U mnie dopiero gdy jest poniżej czterdziestu, no to już na roślinach wy, wy, wykazują się, no pojawiają się jakby niedobory tego składnika. Miedź. No dla mnie takie wyniki, chciałbym mieć takie wyniki, chociaż i tak niby według tej książki, tej The Ideal Soil, Soil powinno być co najmniej pięć miligramów. No to tutaj prawie by się łapało. U mnie jest od poniżej jednego do na najlepszych działkach jest półtora, i także no nawet mówię, no, no fajnie mi się na to patrzy, też chciałbym mieć takie wyniki. I tak jak mówię, no w książce, znaczy przepraszam, nie na książce, tylko w, to jest biuletyn Jungu, tam możecie znaleźć, tak jak mówię, te poziomy dla poszczególnych roślin. No i tutaj jakby, no też jakby analizy roślin, gdy się wykonuje, no to wtedy można już dokładnie ocenić, czy dane rośliny są dobrze zaopatrzone w ten składnik. Sądzę, że tutaj jakby zboża, czy też kukurydza raczej powinny być dobrze zaopatrzone w składniki. Tak samo w cynk, cynku powinno być około dziesięć, poniżej dziesięciu i jedna dziesiąta zawartości potasu, tak jak gdyby. No ale to i tak są bardzo, mi się zdaje, bardzo fajne zawartości. U mnie jest od jednego do trzech, także no też dla mnie to są kosmiczne zawartości, no ale jakby te, te czarne, czarne gleby chyba tam są na tym płaskowyżu głubczyckim. No w każdym razie druga klasa, no jednak coś, coś, coś to znaczy, że tak powiem, że te gleby są zasobne w składniki. No i tutaj na tych badaniach widać, tak jak też i żelazo, no z żelaza to nawet na innych glebach potrafi być jeszcze więcej, gdy, gdy po prostu skała macierzysta zawiera te żelazo. To no czasami tutaj tego żelaza też potrafi być bardzo dużo. Ech. No i cóż, to tak z grubsza takie omówienie, tak jak mówię, e, warto to przyglądać jakby różne źródła, oceniać, no i też według mnie warto robić e, Analizy roślin, tak żeby, tak żeby widzieć, jak gdyby już to akurat mamy kukurydzę, aby widzieć w momencie kwitnienia, aby widzieć, jak ta kukurydza sama się zachowuje, inne zboża, inne rośliny i wtedy jakby dobierać odpowiednie nawożenie. No i tak jak mam, pokazywałem, tak jak tutaj właśnie, gdy jest M E, czyli miliekwiwalenty, to już nie musicie tego jakby przeliczać, tylko wtedy liczycie po prostu sam udział procentowy. No to już i tak wyszło długo. Myślę, że to będzie wszystko w tym filmiku, także no cóż, trzymajcie się, cześć.